Nie ruszaj się! Nie da się nic zrobić.
Dlatego właśnie tańczę przed monitorem.
Halo, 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 halo! Słychać mnie?
Idę się odlać! Naleję ci do pyska.
Co za dziura.
O kurwa! No. O, ja pamiętam, co kasjerkę w Żabce na hajsa jebałem. O kurde, to było mocne. I daję jej dychę, tam mi daje stówę, spierdoliłem.
Nie, bo za dużo aut jeździ, pie, pierdol.
Pizda, czy skoczek jesteś?
No skoczek, ale zaraz tato po mnie przyjeździe. Jak mnie tata jeszcze pierdolnie autem, to już w ogóle beka będzie.
Zostaw tą lodówkę, psychopato.
No ale ja chcę.
<laughs>
<laughs> Po prostu robi.
No wiem, jak on...
Mam koksa, im koksa. Zacznij szczekać może, co?
Grać, bo, bo wy jesteście kurwa przyjebani, wy nie wiecie, co to jest kurwa pompa, co to jest granie osobno kurwa. Wy jesteście tak przyjebani, że ja pierdolę. Lepiej to was kurwa do Kauflandu wysłać, żebyście się kurwa tam zgubili.
Jak masz na Jebać cię, Konrad.
Konrad. A ty jak masz na imię?
Władysław trzeci.
Jebać cię, Władysław trzeci. No bo...
Odpalaj, a niego hejtujesz kurwa.
Właśnie, kurwa.
Pierdolę.
Nie no co pierdolę, zawsze mam ochotę na seks, pierdolę.
I say disco, you say party, disco, disco.
Party, party.
Yeah!
Teraz już mi nie psuj nic z moich projektów.
Co?
Umknęły?
Nie, ja zaraz na bana lecę.
A, to jakiś... <laughs> To nie zostaw mnie, psychopato. <laughs> Nie, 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 nie.
Nie patrz, bo jest środek i tak nierówny. Bo tu jest ten. Musi być trzydzieści jeden albo trzydzieści trzy.
Raz, dwa, trzy, trzydzieści jeden. No trzydzieści dwa jest.
No zajebie ci zara.
No patrz. Policzę razem z tobą, okej? dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden.
<laughs> No i kurwa.
Gdzie jest gumka? Zawsze tę gumkę. Zawsze kurwa gumki zapominam.
No i przez to musisz płacić alimenty.
Nie wiem, Gitler, miałeś kurwa nikomu nie mówić. Nie, nie zajmuję się żadnym dzieckiem. Pierdolę dzieci. Znaczy nie! Do Portugalii masz coś.
Już wszyscy wiemy, co tam... Co on wysłał.
Ale patrzcie to, mogę teraz zrobić tak.
Stoisz, siedzisz sobie, oglądasz film na telewizji, nagle słyszysz.
Weź plany. Nie, po prostu był lód, ja weszłem, zacząłem to wziąłem taki duży kij, zacząłem nadupcać, czy lód jest stabilny. Mówię, tak, plany, wchodź. <laughs> I plany wszedł i się pod nim zapadło.
I żołądkowa, zdrówko i odnowa, to jest grill u Gawrona.
Klepie, klepie. Klepie w dupę pione,
Klepie pione, kiedy twerkuję na stole. Alkoholowe cojones, od smaczyzy odpalamy tematy zielone.
Słucham sobie drabinki z Pinokiem.
Sobie
Kiedy mówi do mnie, że jesteśmy zajebiści, nic się nie dzieje z jego nosem. Nic się nie dzieje z jego nosem, u, nic się nie dzieje z jego nosem, u, nic się nie dzieje z jego nosem, u, u, u.
Hime, hime.
Jezu.
No ściga cię, ej! trzy zero, wjeżdżam Panamerą. trzy zero, trzy zero, trzy zero, na podjeździe Mero. trzy zero, trzy zero,
dziewięć zero, ale
leję dziewięć osiem, robię, robię ksero, wjeżdżam.
Dobra, koniec tego cringe'u, bo już sam nie mogę tego <laughs> słuchać. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to fajnie, jak nie, to szkoda. W tym roku to by było na tyle. Ja wam mogę życzyć szczęśliwego nowego roku, no i do zobaczenia.